Gwizd pociągu rozcinał powietrze jak niespodziewany wyrzut sumienia. Marta przycisnęła do piersi mały plecak córki i tę grubo zszywaną teczkę z dokumentami, w których mieścił się cały ich dotychczasowy świat. Świadectwa, wyciągi, jedna zmięta fotografia sprzed lat, na której jeszcze wierzyła w proste szczęście. Obok niej Zosia, drobna jak wróbel, unosiła głowę, żeby zobaczyć tablicę odjazdów. Dworzec pachniał mokrym betonem i tłumem. Marta czuła w gardle żużel strachu i własne serce, które tłukło o żebra jak o kratę. W tej chwili, na skrzyżowaniu kroków i krzyków, dał o sobie znać brak, który paraliżuje skuteczniej niż krzyk. Portfel. Ten, w którym miała oszczędności wycofane z kont, kilka dokumentów, bilet, zdjęcie Zosi z przedszkola. Potknęła się, przeszukała torebkę, plecak córki, kieszenie kurtki. Nic. Grom z jasnego nieba w środku hali dworcowej. Uciekająca, spocona, zrezygnowana, gotowa poprosić o łaskę ludzi, którzy nie mieli nawet czasu na spojrzenie. Zatrzymała się przy filarze i zamknęła oczy. Usłyszała wtedy oddech obok. Cichy, ciepły, cierpliwy. Dotyk. Delikatny, jakby ktoś chciał powiedzieć nie bój się, nie używając żadnego słowa. Otworzyła powieki. Przed nią stała starsza kobieta, drobna, w wełnianej chuście o kolorze herbaty z miodem. Patrzyła tak, jak patrzą ludzie, którzy widzieli już wystarczająco wiele, by nie zadawać pierwszego z brzegu pytania. Chodź, dziecko, powiedziała łagodnie. Tutaj nie płacz. Tu się gubi nie tylko pieniądze, tu się gubi oddech. Piotrek. Z tłumu wyłonił się mężczyzna o barwach stanowczości. Ciemna kurtka, krótko przycięte włosy, oczy uważne. Spojrzał na Martę i Zosię bez zdziwienia, bez oceny. Jak ktoś, kto przywykł do tego, że na dworcu każdy ma własny koniec świata. Mamo? Zapytał tylko. Zabierz je korytarzami, tam gdzie ciszej. I tak, zanim Marta zdążyła zdążyć, zanim nazwała głosem wszystko, co miała w gardle, szli już z Piotrem wzdłuż ślepych ścian, w dół po schodach, przez wąskie przejścia, o których podróżni nie mają pojęcia. Rury, zapach smaru, żółte światła, które nie udają słońca. Zosia trzymała Martę za rękaw. Marta szła w milczeniu, które uczymy się przytrzymywać, kiedy już nie możemy go rozpuścić płaczem. Schronienie nie było miejscem z katalogu. Stara chacina na skraju dawnej wsi, teraz przysiadłej pod lasem jak ptak strzepnięty z lotu. Pompa do wody, która z początku przytykała jak przeziębione gardło. Piec, który dopiero uczył się współpracy z drzewem. Łóżka, co pamiętały wiele snów i jeden zapach mydła.
Pani Helena, bo tak miała na imię staruszka, odsunęła zasłonę i wpuściła je do środka, jakby wpuszczała wiośnie ostatni promień, który wszystko odmienia. Tutaj jest twoje teraz, powiedziała cicho do Marty, a jutro już się przygotowuję. Piotr przyniósł kołdrę i garnek. Zimno wchodziło pod skórę jak ostre igły, ale przy piecu szybko topniało. Tę pierwszą noc spędziły razem, słuchając, jak drewno opowiada własną historię. Syczało, trzaskało, przemieniało się w ciepło. Nad ranem, kiedy mgła przeciągała się nad łąką, Zosia popłynęła wzrokiem za czymś rudym, co przemknęło przy płocie. Mamo, wyszeptała. Tam był lisek. Później, kiedy wychodziły po wodę do studni, usłyszały pisk, cienki jak nić. W trawie leżał malutki lis, przemoczone futerko przyległo do skóry, oczy rozsypane ze strachu. Może zgubiony, może porzucony. Zosia zamarła, a potem wyciągnęła dłonie. Marta nie powinna. Świat nauczył ją ostatnio, że nie powinna pomagać, przygarniać, ufać. A jednak. Owinęła liska w chustę pani Heleny. Dały mu mleko, choć nie z piersi, tylko z przemyconej butelki po jogurcie. Lis drżał jak niespełnione marzenie, a potem zasnął przy piecu. Zosia nazwała go Błysk, bo jego spojrzenie, jeszcze mętne, potrafiło nagle rozjaśnić cały pokój. W tamtych dniach codzienność miała twardą skórę. Woda z pompy wyrywała z dłoni ciepło jak skąpy krewny. Piec kaprysił i gasił płomienie, gdy Marta najbardziej potrzebowała sprawczości. Pani Helena uczyła ich wszystkiego. Jak gotować z tego, co można zebrać z ogródka i z targu, jak rozpalać opał bez gniewu, jak prasować koszulę nad parą, gdy żelazko odmawia współpracy. Zosia biegała za Błyskiem, który rósł szybciej niż ich poczucie bezpieczeństwa i coraz śmielej wyglądał na skraj lasu. Piotr, choć w pracy nosił powagę jak tarczę, tutaj zostawiał ją przy drzwiach. Naprawił zawiasy, dociął półki, przyniósł świetlówkę, która dopełniała wieczory ciepłą barwą. Miał w sobie ten rodzaj milczącej sprawiedliwości, z jaką spotyka się czasem w oczach ludzi z pierwszej linii. Konduktorów, ratowników, pracowników dworców. Niewiele mówili, bardziej słuchali. I w tym słuchaniu było ratunek. Marta znalazła pracę dzięki pani Helenie, która szeptała na mieście do kogo trzeba. Mała kuchnia w szpitalu powiatowym, gdzie obiad był najczęściej sumą obowiązku i budżetu, a nie czułości. Marta weszła tam jak do innego świata. Zamiast odmierzać przez kalkulator, zaczęła odmierzać przez pamięć. Ziemniaki gniecione nie tylko tłuczkiem, ale i uśmiechem. Zupy, które pachniały liściem laurowym i znosiły w jedno wszystkie poranki dzieciństwa.
Pielęgniarki zatrzymywały się przy drzwiach, jakby chciały na chwilę wejść do domu, choć były w pracy. Był tam też starszy pan, doktor Eryk Wysocki, który nigdy nie wracał do jedzenia. Jadł łyżkę, dwie, odkładał. Nie dosypiał. Mówiło się, że kiedyś badał rzeczy wielkie i mądre, a teraz bada swoją cierpliwość. Marta przyniosła mu talerz zupy z krupami, doprawił ją pieprz tak, jak kiedyś robiła jej babcia i, nie pytając, postawiła koło jego ręki. On uniósł wzrok. Pierwszy raz zobaczył Martę tak, jak człowiek widzi człowieka, nie personel. Po paru dniach zaczął jeść. Po tygodniach dziękować. Po jeszcze kilku rozmawiać. O towarzyszeniu, o strachu, o tym, jak świat potrafi zmienić ton z łagodnego na fałszywy w jednej chwili. Marta opowiedziała mu fragment, tyle, ile się mieści między jednym łykiem a drugim, o mężu, który umiał czarować ludzi przy stole i krzyczeć za drzwiami, o zdradach, które pachniały drogimi perfumami i pleśnią, o nocach, w których przepraszał łzami, a potem wszystko zaczynało się od nowa. O tym, jak pewnego dnia zobaczyła w skrzynce pocztowej kopertę z wypisem wyciągi, umowy, kwoty, nazwy firm, jakieś lasy w papierach, a w realu wycięte na żywca. Posklejała to wszystko w myślach i zobaczyła pierwszy raz wyraźnie, kto obok niej naprawdę mieszka. Zabrała Zosię pieniądze, dokumenty, uciekła. Eryk słuchał, a kiedy słuchał, w jego oczach pojawiał się dawny ogień, który na chwilę zakrywał zmarszczki. Pewnego popołudnia, gdy zupa pachniała koperkiem, wyciągnął z szuflady kopertę. Papier był cięższy od zwykłego, jakby nosił w sobie długie, nienazwane sprawy. Trzymałem to za długo, powiedział. Zbierałem, pisałem, fotografowałem. Patrzyłem na te mapy i drzewa, które nagle znikały w świetle dnia, jakby były snem. Myślałem, że zrobię z tym porządek, ale zdrowie poszło swoją drogą. Może tobie się przyda, jeśli będziesz chciała. Tylko wiedz, to nie jest ścieżka łatwa. Marta przyjęła kopertę jak coś, co parzy, ale jest potrzebne do życia. Na zdjęciach hałdy ziemi rannej, rowy melioracyjne prowadzone przez chronioną łąkę, ciężarówki wyjeżdżające nocą z plantacji niby legalnych, a w tle nazwiska spółek, w których brzmieniu pobrzmiewało nazwisko jej męża. W papierach pieczątki i podpisy z miast tak dalekich, że aż nieprawdziwych. Fakty, które nie powinny mieć nic wspólnego z jej domem, z Zosią, z ich porankami, a jednak miały. Zła wiadomość nie podróżuje sama. Andrzej, ten, który miał nazwisko rozpoznawalne w towarzystwach, a prywatnie potrafił zgasić uśmiech jak świeczkę, dowiedział się o ucieczce i o tym, że Marta wzięła dokumenty.
Najpierw wysłał wiadomości oblane słodyczą, potem rozmowy przeżarte groźbą, na końcu ludzi, którzy mieli umieć wypytać świat. Jedną z tych osób była Karina, elegancka, ambitna, zbyt podobna do dawnych snów, żeby mogła żyć spokojnie. Kiedy Karina przyszła na dworzec zadać właściwym ludziom właściwe pytania, Piotr splótł ręce i podał jej najprostsze słowo świata – nie. Ona uśmiechnęła się tak, jak uśmiecha się ktoś przyzwyczajony do zwycięstw, i poszła szukać dalej. Detektyw Marek, wynajęty przez Andrzeja, miał robić swoją robotę bez nimrań i dylematów. A jednak pewnej nocy, kiedy obserwował wiejską drogę i wydeptywał jej w myślach imię, zobaczył Zosię na podwórku z liskiem, jak niesie miseczkę wody ostrożnie, jakby niosła morze. To spojrzenie, przez płot, przez cień, przez własne wspomnienia sprawiło, że Marek po raz pierwszy od dawna nie zamienił w raport wszystkiego, co zobaczył. Zamiast tego zadzwonił z nieznanego numeru. Powiedział niewiele, że nie będą miały spokoju, że ktoś już jedzie, że ktoś się dowiedział o chacie i położył słuchawkę. Zła wiadomość, która była już w drodze, dostała odpór w najbardziej niespodziewany sposób. Kiedy wysłannicy Andrzeja zaczęli wypytywać ludzi w miasteczku, natknęli się na Ankę, sąsiadkę pani Heleny, kobietę o rękach, które mogłyby przenieść szafę bez wezwania pomocy i o sercu, które pamiętało własne bitwy. Anka spojrzała na mężczyznę, co to lubił nękać pytaniami przy piwie, i z uśmiechem zaproponowała mu, żeby zapytał ją jeszcze raz, kiedy będzie leżał w kałuży własnych przechwałek. Kiedy spróbował ją chwycić za ramię, skończyło się na cichym jęku i szybkim odwrocie. Nie każdy strach idzie za człowiekiem do lasu, niektóre wracają do miasta z podkulonym ogonem, a w centrum tego wszystkiego był drobiazg, który okazał się wielkością – portfel Marty. Znalazł go Bartek, mężczyzna o twarzy, w której łatwo byłoby przeczytać cudzą pogardę i o dłoniach zmęczonych do granic. Wychodził właśnie z ostatniej zmiany jako woźny na dworcu, czyścił ławki, wymiatał ze zgiełku opowieści innych ludzi. Portfel leżał pod siedziskiem, jakby spał. Bartek otworzył go ostrożnie. Zobaczył tam nie tylko pieniądze, ale i świat, który mógłby z nich korzystać. Zdjęcie dziewczynki, bilet, karteczkę z numerem, pojedynczą zawieszkę z dziecięcego plecaczka. Mógł wziąć. Nikt nie patrzył, a jednak zawiązał usta w węzeł i poszedł do biura rzeczy znalezionych. Kiedy oddawał portfel, żaden dzwon nie zabił, nikt nie klasnął. Tylko jedna urzędniczka podniosła wzrok i pomyślała, nie każdy dzień kończy się tak, jak się zaczął. Wieść o portfelu dotarła do Marty okrężną drogą. Poszła do biura, oddychała krótkimi haustami jak po biegu. Otworzyła portfel i zobaczyła, że nic nie zginęło. Pomyślała, że świat postanowił dać jej jeszcze jedną szansę na wiarę.
Zapytała, kto znalazł. Dowiedziała się imienia, poszła. Znalazła Bartka przy wózku z mopsami, gdy czyścił posadzkę i śpiewał coś pod nosem, jak chłopak z dawnego lata. Dziękuję, powiedziała po prostu. Nie zna pan nas, a uratował pan nasz początek. Bartek wzruszył ramionami, jakby chciał zrzucić z nich ciężar cudzego zdziwienia. Próbuję wygrać ze sobą, mruknął, żeby mamie zapłacić za operację, żeby nie wrócić do tego, co mnie już raz zjadło. W tamtej chwili obok przechodził młody dziennikarz z kamerą w telefonie i sercem, które jeszcze nie zdążyło się zmęczyć. Nagrał krótką rozmowę. Opowiedział o tym, że uczciwość bywa ciężka jak worek cementu, a jednak ludzie wciąż ją dźwigają. Materiał poszedł w świat, nie w wielki świat, w ten, który mieści się w kieszeni, a w kilka dni potrafi rozrosnąć się do rozmiarów ulicy. Wystarczyło, by ktoś w klinice zobaczył i powiedział: my to zrobimy. Operacja mamy Bartka odbyła się szybciej, niż on zdążył przestać się bać. Po wszystkim, trzymając ją za rękę, płakał w ciszy, która nie potrzebuje widzów. Marta tymczasem zebrała papiery od doktora Wysockiego, dodała do nich własne wyciągi, zdjęcia, wspomnienia, połączyła to z tym, co zasłyszane w kuchni szpitala, co powiedziane niechcący. Anka zorganizowała spotkanie w stodole, która służyła jej za warsztat. Piotr przywiózł projektor, stary, ale działający. Pani Helena parzyła herbatę i położyła rękę na ramieniu Marty, kiedy ta po raz pierwszy powiedziała na głos to, co dotąd trzymała w głowie, że Andrzej nie tylko zdradzał i krzyczał, ale też wycinał dziką łąkę z papierów, kładł asfalt na ptasich gniazdach, pchał ciężarówki przez ochronę. Na spotkaniu był też Marek. Nie przyszedł jako detektyw, przyszedł jako człowiek. Wszyscy zamarli, kiedy zobaczyli go w progu. Mógłby to przerwać. Mógłby dość dobrze zarobić, żeby nie musieć zadać sobie żadnego pytania. A jednak wyjął z kieszeni pendrive, mały jak pestka od śliwki, a ciężki jak głaz. Tu macie ruchy jego ludzi, pan powiedział. Terminy, trasy, faktury. Bez twarzy, bez nazwisk, ale wszystko się układa. Nie wiem, czy to wystarczy, ale nie mogę już być po tamtej stronie. Cisza w stodole miała smak deszczu. Potem przyszły szeptane plany. Poczuli, że to jest moment, w którym strach przyjmuje kształt. A skoro przyjmuje kształt, można go oszukać, obejść, przyciszyć. Tymczasem Karina w swoim eleganckim mieszkaniu, przy lampce z matowego szkła, patrzyła w lustro i widziała w nim nie tylko twarz, ale i wszystkie obietnice, które powiedziała sobie na głos, że już nigdy nie będzie niczyją pionkiem.
Andrzej lubił rozdawać karty. Karina była dobrą kartą. Do czasu, aż zobaczyła, że stół, przy którym siedzą, jest umoczony we krwi drzew i w strachu ludzi. Zrozumiała też, że wystarczy jeden błąd, by to ona stała się tłumaczeniem czyjejś winy. Potem usłyszała o dziewczynie z dzieckiem, co uciekła. Kobiety rozpoznają we własnych cieniach cudze historie. Wzięła więc telefon, który Andrzej kiedyś kupił jej na wszelki wypadek, i pojechała tam, gdzie jej intuicja połączyła kropki. Na skraj lasu, do Anki. Spotkanie Kariny i Marty nie było łatwe. Dwie kobiety, które znały ten sam głos w dwóch wersjach, obietnicy i rozkazu. Karina mówiła szybko, żeby nie zdążyć się rozmyślić. Wyjęła z torebki urządzenie, cienkie jak szept, a pełne danych. Przelewy, kontrakty, zdjęcia podpisów z dwóch różnych długopisów tej samej osoby. Podała je Marcie bez teatralnych przysiąg. Tylko jedno zdanie miało wówczas znaczenie. Nie będę kolejną ofiarą jego opowieści. W tej samej nocy, w kuchni Anki, obok wielkiego stołu z powykrzywianymi sękami, zebrali wszystkie materiały. Te od Wysockiego, od Marka, od Kariny, od Marty. Piotr, który z natury mieszał proste odwagą, zadzwonił do znajomego funkcjonariusza z wydziału zajmującego się przestępstwami przeciw środowisku. Dodzwonił się nie bez kłopotów, ale z wytrwałością ludzi, którzy wreszcie idą we właściwą stronę. Potem było już mniej słów, więcej procedur. Kiedy policja weszła na teren jednej z legalnych baz Andrzeja, było chłodno i sucho. Pracownicy rozglądali się jak ludzie, którym ktoś nagle zmienił scenografię. Znaleziono dokumenty, które nie zdążyły się spalić, znaleziono rzeczy, które nie mieściły się w klauzulach. Zatrzymano ludzi, którzy woleli już mówić niż milczeć. Andrzej dostał kajdanki, których nikt nie ukrył pod półuśmiechem. W wiadomościach mówiono o nielegalnych wyrębach, o praniu pieniędzy, o zleceniu pobicia. Marta wyłączyła telewizor, bo nie chciała patrzeć na twarz, którą zbyt dobrze znała. Wystarczyło, że usłyszała słowa „postawiono zarzuty”. Najdziwniejszy był spokój, który przyszedł potem. Nie taki gorący, zwycięski, krzyczący w stronę nieba. Raczej ten, który siada obok jak kot i mruczy, dopóki nie zasypiasz. Zosia chodziła do szkoły, wracała przez łąkę. Błysk czasem pojawiał się z cienia i znikał, jakby nie wierzył, że może być i tam, i tu. Pani Helena starzała się dalej, ale jej spojrzenie młodniało, kiedy widziała, jak Marta staje prosto. Anka uśmiechała się rzadziej, ale prawdziwiej. Piotr częściej odwiedzał dom i kiedyś, zupełnie zwyczajnie, przyniósł Martę kubek herbaty i zapytał, czy kiedyś spróbują żyć razem bez wielkich deklaracji. Za to z bochenkiem chleba i zaufaniem. W międzyczasie przyszły też listy.
Jeden z prokuratury, jeden z sądu, jeden od prawnika Andrzeja, który nagle chciał mówić o wspólnym dobru. Marta oddała je w ręce tych, którzy lepiej znali prawniczy język. Nie musiała już wszystkiego dźwigać sama. W miasteczku na skraju chronionej odtąd łąki otworzyli kawiarnię. Niewielką, z drewnianym szyldem malowanym przez Ankę, na którym liść dębu obejmował filiżankę jak ochronny gest. W środku pachniało pieczonymi jabłkami i kawą mieloną ręcznie. Marta stała za ladą, ale tak naprawdę panowała nad wszystkim, co wyszło z pieca i garnka. Nazywała ciasta tak, jak nazywa się dzieci w długą zimę, od kolorów i wspomnień. Był placek ze słońcem, z morelami, szarlotka z historią, z jabłek od pani Heleny, sernik z odwagą, z wanilią tak delikatną, że wydawało się, iż każda porcja dodaje człowiekowi dwa dobre dni. Piotr zajął się zakupami i dostawami, krążąc między piekarnią, targiem i hurtownią, z miną człowieka, który znalazł swój sposób na poczucie pożyteczności. Bartek zatrudnił się jako pomoc, najpierw przy sprzątaniu, potem w obsłudze, aż w końcu na sali, gdzie jego spokój sprawiał, że goście przestawali się spieszyć. Pielęgniarki ze szpitala przychodziły tu po dyżurach, a doktor Wysocki, już silniejszy, siadał zawsze przy oknie i notował w zeszycie drobnym pismem, które znów miało wiarę w sens. Marek, detektyw, podszedł któregoś dnia do kontuaru, spojrzał na Martę i powiedział z prostotą: „Przepraszam”. Pokiwała głową. Nie dlatego, że już wszystko wybaczyła, dlatego, że sposób, w jaki człowiek rozlicza się ze sobą, jest czasem wystarczającą walutą. Zasłużył na ciasto i spokój. A Karina? Usiadła przy stoliku pod oknem i długo patrzyła na las, który odbijał się w szybie. Kiedy Marta podeszła, żeby zapytać, co podać, Karina wstała, jakby to była ceremonia, i powiedziała: „Bałam się, że nie uwierzysz, że można zacząć od nowa”. „Każdy może”, odparła Marta. Byle zaczął. Na zapleczu kawiarni w altanie rośliny Anki zakwitały nie po kolei, jakby każda miała własny zegar. Zosia, już starsza, przychodziła po lekcjach, wycierała stoliki i goniła niepokój tam, gdzie miał mniej światła. Czasem, gdy wychodziła z tacą na taras, błysk zatrzymywał się przy brzegu lasu. Nie był już małym lisiątkiem, miał w spojrzeniu uważność dorosłego. Pochylał łeb i pozwalał, żeby dziewczynka pogłaskała go tylko wzrokiem, na odległość, która jest bezpieczna i pełna szacunku. Wieści o Andrzeju krążyły jak jesienne liście. Jeden wiatr niósł je w górę, drugi przyciskał do ziemi. Mówiono o procesie, o wyrokach, o pieniądzach, które miały wrócić do przyrody, a część do ludzi, których skrzywdził. Marta nie brała do ust słów sprawiedliwość ani kara.
jakby były zbyt twarde. Wolała mówić porządek. Jak w kuchni. Trzeba sprzątnąć, zanim się zasiądzie do stołu. Pewnego wieczoru w kawiarni było tłoczno, ale tak jak lubi się tłok, z gwarem, który ma dobre tony. Piekarnik oddychał równo. Piec w kącie mruczał jak stary przyjaciel. Pani Helena przyszła wolniutko, opierając się o laskę, i usiadła na krześle, które zawsze na nią czekało. Marta postawiła przed nią herbatę, tę jak dawniej, z sokiem malinowym, który grzeje nawet wspomnienia. Dziecko, zaczęła pani Helena, biorąc Martę za rękę tym samym gestem, który kiedyś zatrzymał ją na dworcu. Widzisz? Z braku się zbudowało, z lęku dom, z ucieczki droga. Marta uśmiechnęła się w taki sposób, który nie wymaga lustra. A potem usłyszała dzwonek nad drzwiami. W progu stanęła jej matka. Ta sama, która kiedyś wolała zamieniać wzrok na milczenie, kiedy Andrzej grał gościa w ich domu na dwie ręce, jedną z kwiatami, drugą z cieniami. Matka wyglądała jak ktoś, kto doszedł tu na piechotę przez własne błędy. Córko, powiedziała, nie podnosząc głosu. Przyszłam prosić o przebaczenie. Słowo przebaczenie nie spadało jak wszystko albo nic. Osadzało się jak pył, z którego dopiero lepimy wspólne jutro. Marta popatrzyła na Zosię, która stała za ladą i ścierała filiżankę tak starannie, jakby czyściła nią świat. Popatrzyła na Piotra, który akurat znosił węgiel do kominka, na Ankę, która rzuciła ze śmiechem komuś uwagę, i na Bartka, który stawiał przed kimś talerz z takim namaszczeniem, jakby był to najważniejszy gość. Pomyślała o Marku, o Karinie, o doktorze Wysockim, o pani Helenie, która wciąż trzymała jej dłoń. Mamo, odpowiedziała łagodnie, przebaczenie to chyba nie jedno słowo. To dużo małych rzeczy, które się robi dzień po dniu. Zostań. Zostań i rób je ze mną. Wieczorem, kiedy zamknęli już drzwi i położyli na ladzie ściereczki jak białe flagi końca dnia, Piotr przyniósł z szopy skrzynkę. Otworzył ją i wyjął małe lampki, które kiedyś miały trafić na choinkę, a teraz trafiły na belki pod sufitem. Rozświeciły się ciepło i cicho. Kawiarnia wyglądała, jakby od zawsze czekała na ten blask. A teraz, powiedział Piotr, śmiejąc się tak nieśmiało, że Marta poczuła, jak serce staje się domem. Mam pytanie. Nie klękał. Nie musiał. Pytanie wisiało w powietrzu jak zapach chleba. Zanim zdążył je wypowiedzieć do końca, Marta skinęła głową. Potem było kilka słów, które dwoje ludzi układa tak, żeby pasowały im do ust, kilka łez, które mają smak ulgi i kilka śmiechów, które już na długo zostają w ścianach. Ślub odbył się wiosną, skromny i czuły.
Zamiast limuzyny wóz z sianem i zielonymi wstążkami, bo Anka nie mogła przejść obojętnie obok pomysłu, który pachnie świeżo skoszonym. Zamiast orkiestry skrzypce chłopaka z sąsiedztwa i gitara, która nauczyła się trzech akordów specjalnie na tę okazję. Pani Helena niosła wianek z konwalii, a Zosia czytała wiersz o tym, że dom to nie ściany, tylko ludzie, którzy cię nie pytają, skąd jesteś, kiedy przychodzisz. Pod lasem, w półcieniu, mignęła ruda smuga. Błysk przystanął, jakby chciał złożyć swoją lisą przysięgę, i zniknął w gąszczu, który teraz był chroniony pieczątkami, których sens wreszcie pokrywał się z tym, co trzeba chronić. Marta w sukience bez przepychu stanęła na progu kawiarni i patrzyła, jak goście mieszają ze sobą śmiechy i rozmowy, jak Eryk opowiada Bartkowi anegdotę o pierwszym porannym kocie w laboratorium, jak Marek niesie tacę do stolika starszej pani, której drżą ręce, jak Karina słucha Zosi, która opowiada o lisie z powagą biologa. Była wdzięczna, ale nie tak wdzięczna, że zapomina o gniewie. Jej wdzięczność miała w sobie sprawczość, taką, która nie lepi się do rozpamiętywania, tylko idzie do przodu. Ktoś kiedyś powiedział, że zemsta smakuje najlepiej na zimno. Marta wiedziała, że to nie o smak chodzi. Zemsta, jeśli już, to nie była nożem wbitym w plecy. Była lustrem ustawionym tak, by wreszcie zobaczyć, kto komu robi ciemność. Była porządkiem w papierach, ciepłem w kuchni, brakiem strachu tam, gdzie kiedyś strach miał imię i adres. Była w tym, że pieniądze Andrzeja stały się funduszem na odbudowę torfowisk, że w szkolnej świetlicy pokazano dzieciom film o błysku i o tym, że nie każdy lis jest złodziejem kur. Czasem jest opowieścią, przy której rośnie odwaga. Na koniec dnia, kiedy Marta zamknęła za sobą drzwi i została na chwilę sama, usiadła na ławie pod oknem. Przesunęła palcami po stole, na którym zostały okruchy sernika i kilka rozsypanych, zasuszonych płatków. Pomyślała o tamtym dotyku na dworcu, o dłoni pani Heleny, o słowie chodź i zrozumiała, że jej historia nie jest opowieścią o ucieczce przed mężczyzną, który łamał słowa i drzewa. Jest opowieścią o ludziach, którzy złączyli ręce we właściwym momencie, o tym, że czasem wystarczy jedna odważna decyzja, dosłownie jeden gest, by z chaosu zrobić schody. Po chwili usłyszała za oknem cichy szelest. Błysk, las, wiatr, wszystko naraz. Uśmiechnęła się i powiedziała półgłosem: dziękuję. Nie było odpowiedzi, którą można zapisać. Była cisza, w której mieści się jeszcze będzie dobrze i już jest. I to starczyło. Na dziś, na jutro, na wiele dni, które przyszły potem. W kawiarni światło lamp żarzyło się łagodnie, a w piecu tlił się żar, który wiadomo nie gaśnie od razu, tak jak nie gaśnie w człowieku odwaga, gdy wreszcie znajdzie dla niej dom. Skoro wytrwałeś do końca, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu, skąd nas oglądasz. Do następnego.